Zanim zagłębimy się w ten temat, oto kilka interesujących statystyk, które prawdopodobnie Cię zaskoczą. Po pierwsze, Google otrzymuje co roku aż dwa miliony życiorysów, a liczba ta rośnie z każdym rokiem. Po drugie, średni czas spędzony na każdym C V to około czterdzieści pięć do sześćdziesięciu sekund. Oznacza to, że musisz zaimponować rekruterowi w mniej niż minutę. Biorąc pod uwagę wzrost ostrej konkurencji, mniej czasu spędzanego na każdym C V, bardzo ważne jest, aby C V odzwierciedlało Ciebie, Twoje kwalifikacje i mocne strony. Dobre C V wygrywa dla Ciebie połowę bitwy. Przejdźmy teraz do sześciu wskazówek, jak stworzyć idealne C V. jeden. Jednostronicowe C V. Prawie każdy rekruter zachęca do jednostronicowego C V zamiast wielostronicowego. Zazwyczaj nie mają czasu na przejrzenie każdej części C V i jest to bardzo czasochłonny proces. Przygotuj więc jednostronicowe C V, wykluczając wszystkie te części, które nie pomogą Ci przejść kontroli C V. dwa. Liczby zmieniają zasady gry. Nie zapisuj tylko swoich wcześniejszych doświadczeń czy ról zawodowych. Zamiast tego powiedz rekruterowi, co zrobiłeś w swojej poprzedniej pracy. Pomaga to rekruterowi ocenić Twój potencjał. Zamiast zbudowałem aplikację X Y Z, napisz zbudowałem aplikację X Y Z, która poprawia wydajność ładowania o x procent, co zmniejsza koszty o y procent. Przypadek drugi imponuje rekruterowi bardziej. Liczby, procenty, elementy ilościowe zawsze przyciągają uwagę rekrutera. trzy. Słowa kluczowe. W dobie sztucznej inteligencji firmy zaczęły używać maszyn do sprawdzania C V. Używaj więc więcej słów kluczowych, aby przekonać sztuczną inteligencję. Pomaga to również w normalnym scenariuszu. Słowa kluczowe informują rekrutera, że dobrze znasz terminy branżowe i żargon, co jest plusem. cztery. Projekty mówią za ciebie. Większość osób poszukujących pracy jest świeżo po studiach lub ma zerowe doświadczenie zawodowe, co jest niekorzystne w porównaniu z doświadczonymi ludźmi. Ale twoje projekty mogą to nadrobić. Upewnij się, że umieściłeś swoje najlepsze projekty w C V, opisując pokrótce ich bogatą funkcjonalność, ponieważ dobre projekty to dobre wrażenie. pięć. Dowód czytania. Posiadanie imponującego C V nie robi wrażenia na rekruterach, gdy twoje C V zawiera błędy ortograficzne, literówki czy niechciane spacje. Poświęć czas na przejrzenie swojego C V, aby upewnić się, że nie ma błędów gramatycznych. Te błędy mogą świadczyć, że jesteś leniwy. sześć. Czego nie robić? Nigdy nie kłam. Ankiety wykazały, że ponad trzydzieści procent, a to dużo, kandydatów kłamie w swoim C V. To tylko zepsuje sprawę pewnego dnia. Kłamstwa mogą czasem przynieść odwrotny skutek i istnieje prawdopodobieństwo, że zostaniesz umieszczony na czarnej liście przez wiele firm, nawet jeśli nie aplikowałeś do nich, ponieważ rekruterzy zazwyczaj dobrze się znają. Dlatego nie ryzykuj i pisz tylko prawdę.